Przyszła do mnie pewna kobieta, szukając pomocy egzorcysty, i przyszła z bardzo, no, z jednej strony oczywistą prośbą, ale z bardzo nietypową postawą i do dzisiaj to pamiętam. Pani uskarżała się na to, że zaczęła od pewnego czasu doświadczać jakiegoś nękania i, no, i twierdziła, że to są złe duchy. Patrząc na, na tę historię potem już w całości, myślę, że rzeczywiście doświadczała nękania ze strony złych duchów. Ale kiedy rozmawialiśmy i próbowałem właśnie rozpoznać sytuację, dlaczego tak się stało, okazało się, że pani od pewnego czasu w dobrej wierze zapisała się na jakiś kurs magii. Chciała się nauczyć magii po to, żeby pomagać ludziom. I właśnie była na jakimś tam kolejnym kursie, odkrywała uzdrowicielską moc kamieni, uczyła się nowych zaklęć. Zupełnie nie łączyła tych faktów, że w momencie, kiedy zapisała się na ten kurs magii, czy mniej więcej w tym czasie, zaczęły się również te dziwne nękania demoniczne.